Viewer discretion is advised.
Chowaj ten pistolet, ty kurwa.
Ja nie powiem mają. I don't speak Polish. Kebab, please. Spicy sauce.
Mogę, mogli tu?
Sramki do ryja, kurwa, spierdalaj.
Nie wydaje
Nieaktualny. Uj.
Adam jeden pięć.
Jak byłem mały, padłem na główkę i rodzice karmili mnie azbestosem.
Cops is filmed on location with the men and women of law enforcement. All suspects are innocent until proven guilty in a court of law.
Mm. Mamy linę. Mm. Mm.
I trzeba go przeszukać albo coś?
To nie jest prawdziwa policja, jak się nie zorientował.
Możecie na nas liczyć.
Mimo że wszyscy mają hełmy, to każdy ma jakiś uraz mózgu.
Coś się zobaczyłem, że się
Ta, chyba, chyba mu się zemdlało.
Dobra, jebać go, stary, tu leży auto, trzeba je odholować.
To auto...
Bierz linę z auta i na hol.
Ta, dobra, dobra, my to zrobimy.
Tego.
No okej. Chcesz to zrobić, jedynka? O, panie, panie! A!
Nie ma tu kodu na rannego oficera.
Ty chuju! Ty chuju, ała!
Chuju!
Kurwa, ja się śpieszę. A wy co robicie?
Trudno, że się śpieszysz. Potrąciłeś mnie i do tego parkujesz w niedozwolonym miejscu, panie.
Zobaczysz, mój prawnik się dojedzie.
Jedynka, żyjesz? Tu Adam jeden dwa, kod trzeci. Mamy rannego funkcjonariusza.
Mamy śmigłowiec zostawić, to jest najlepsze.
Zatrzymać bez ofiar?
Tak, no bo ma bombę atomową, nie?
Zatrzymam.
No, kadeci Wojk, zapraszam na pokład.
Re, to są nasz radiowóz i inny wóz.
Ale jest, jest, przed nami,
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Alibaba.
Co tu się stało?
Nie pytaj.
Ręce do góry.
Zatrzymaj się.
Kurwa. O co mu chodzi w końcu? Jedzie ze mną?
no, Zatrzymaj się. Halo. Ej, słychać mnie?
Słychać.
Dobra, dobra, e, mam go. Trochę odjedziemy i weź go, wyeskortuj.
No co za atomówkę, jak nie wyjmiecie stąd? Przysięgam, daj mi w końcu jechać.
On nie ma palca na zapalniku. Bomba atomowa to była atrapa, a teraz nas wieź do tych ciał, co mówiłeś.
Kurwa, w ogóle.
Eee, jedź, jedź, jedź!
Ja tu mam w sobie.
A co ty jesteś, służba pocztowa?
M S. Kurwa, służ, tak. Benat!
Tak.
Weź, proszę przytrzymać się tutaj.
Tak.
Powiem tak, jak to jadę w jeden kawałek, będę się cieszył.
Ja chcę pra prawa do prawnika.
Przepraszam, proszę tutaj się ten...
Proszę pana prawnika, to pan Na komisariacie.
Kurwa! Benat!
Na sali sądowej.
Proszę, mogę, proszę się położyć.
A może dopiero w więzieniu zobaczymy.
Proszę, proszę. Kurwa, co ja mam na... Aaaa! Co ja mam na sobie? Mam coś na środku, kurwa, twarzy.
Czemu widzę
Ktoś zbierze zeznania, co się stało?
Ja, a, pełne auto jest, to ja jadę.
Ej!
Ej, bo Alibaba wysiadł, Alibaba wysiadł.
Zabiłem Alibabę. Weźcie mnie.
Czemu zabiłeś Alibabę?
Jebać go. Jestem w środku, jedź, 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 jedź.
No, wszystkich nas...
Weź, wytrzyma go do...
Przejedź go, przejedź go! Zostaw go!
Przejedź go.
Dobij!
On wstał, on wstał.
Ej, jak? Jak?
Potrąć go. Duch,
Jest związany, potrąć go!
Halo, potrzebujemy medyka, zaraz podamy współrzędne.
Nie, bomba atomowa wybuchła, ziomek.
No, uciekaj stąd.
Świat jest pomarańczowy. <laughs> Alibaba ucieka.
Panie, mamy jeszcze służbę do skończenia, a nie, że świat jest pomarańczowy. Komendancie.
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 Komendancie. Komendancie.
Komendancie.
Schowaj! Czemu masz pistolet?
Schowaj!
Celujesz do posterunkowa, uspokój się, <laughs> wymachujesz pistolet.
No, no